Witamy koleżanki, kolegów. Postanowiłem nagrać taki krótki filmik odnośnie aukcji gołębi, bo pytacie o aukcję, co, jak, kiedy. Aukcje już wystartowały. Wygląda to w następujący sposób, że posegregowaliśmy po 100 gołębi w boksach, wykonujemy im zdjęcia, no i idą na aukcję. Gołębie, które już zostaną zrobione zdjęcia, wrzucamy na stronę i piszemy, które to są gołębie, żeby hodowcy dostarczali jak najszybciej rodowody. Część hodowców dostarczyła, no ale na przykład nie ma zdjęcia. Znowu ci, co mają zdjęcia, to nie ma rodowodów, no i ciężko jest to, że tak powiem, zbić w kupę. No ze zdjęciami też mamy troszkę teraz urwanie głowy, bo Tomek akurat robił ludzki gest, to wszystko, no i także trochę było tych problemów. My mieliśmy też teraz urlop tygodniowy, więc to też wszystko tak jakby się rozciągło w czasie. No. Także teraz bierzemy się za robotę, myślę, że wkrótce podjedzie Tomek, dorobi resztę tych zdjęć, no i będziemy dorzucać. No gorąca prośba o te dokumenty, żeby to jak najsprawniej przeszło, dostarczajcie panowie, dlatego wrzucamy to na stronę, żeby widzieli, kto ma zrobione zdjęcia. Tam jest 15 gołębi, które jadą na pipę, jest to napisane, poniżej jest 200 numerów gołębi, które już mają wykonane zdjęcia. I do tych gołębi, jeżeli będą rodowody, będą jak najszybciej wstawiane na aukcję, nie? No i teraz oczywiście w tym tygodniu resztę chcemy zrobić. Podejrzewam, że wszystkie się uda dokończyć i wtedy, jeżeli ktoś będzie miał rodowody, no to w pierwszej kolejności z rodowodami polecą na aukcję, nie? Co tam jeszcze więcej odnośnie aukcji? O, też o doloty hodowcy pytają, tak jak mówię, my po prostu teraz już zegar jest wyłączony, nie pracuje, co doleci, po prostu dokładamy do boksów i będą robione zdjęcia i będzie to wrzucane na stronę lista gołębi, które mają wykonane zdjęcia, więc tam trzeba sobie przeglądać te listy, bo to bez znaczenia, czy gołąb jest dolotem, czy wrócił z finału, z ekstrafinału, my po prostu już tego jakby nie odnotowujemy, nie tworzymy jakiś tabel. Jedyną tabelą jest właśnie ta tabela ze zdjęciami, no a później już na aukcjach. No nawet jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że ktoś tam doleci mu gołąb, a nie będzie o tym wiedział, no to my go też w jakiś sposób będziemy informować odnośnie rodowodów, ale tak jak mówię, najlepiej by byłoby dla nas wszystkich, żeby hodowcy po prostu sobie wchodzili tam na stronę, przeglądali, widzieli tę tabelę ze zdjęciami i to jest automatycznie tabela jakby taka inwentaryzacji, można powiedzieć, gołębnika. To co jest, wszystkie gołębie, które dolatują, wszystkie mają zrobione zdjęcia, wszystkie idą na aukcję. Tak to po prostu u nas wygląda. Myślę, że w ten sposób, żeby nie tworzyć jakiś tabel, nie wiadomo ile, bo później to więcej robi się zamieszania z tego, jak po prostu informacji takiej rzetelnej. Więc ja to tak stwierdziłem, że to w ten sposób uważam, że to Powinno zafunkcjonować dobrze. No, wiadomo, że jest tych gołębi prawie 600 już, no to też te aukcje potrwają, no, żeby hodowcy wiedzieli, że to nie tak jak małe gołębniki mają tam po finale 100 czy 150 i oni robią jednorazowo 100 zdjęć, pyk, wrzucają wszystko, no i aukcja trwa miesiąc i jest po aukcji. No to wiadomo, jak 100 gołębi czy 150 trwa miesiąc, no tak jak jest 600, no to będzie trwać 3 miesiące, no tak, albo nawet 4, nie? No mam nadzieję, że to jakoś postaramy się szybko zrobić. Tak jak mówię, jeszcze odnośnie tych wysyłek też pytają hodowcy co jak. No, tak jak radziliśmy sobie na wiosnę, mamy busy swoje 3, trzech kierowców, którzy będą rozwozić, ja też jak trzeba będzie, to osobiście też będę rozwoził. Także myślę, że ten temat ogarniemy, robimy też innym aukcje hodowcom, tak żeby po prostu też było, jak to się mówi, z czym jeździć, bo to też wiąże się z opłatami. No jeżeli na drugi koniec Polski pojedziemy z kilkoma paczkami, no to i te paczki będą droższe, a jeżeli będzie akurat w danym miejscu, czy gdzieś więcej tych paczek, to będą tańsze. Ja tam zaznaczyłem w tym, że od 50 zł wysyłka może kosztować, bo może to tak być, że do jednego hodowcy czy po sąsiedzku będzie w jednym koszu 10 gołębi gdzieś tam, no to możemy taniej jakoś policzyć, że dwóch się zrzuci powiedzmy po 50 zł, ale to w granicach gdzieś 100 zł będzie kosztować ta paczka, koszt po prostu i tam czy będzie 5 gołębi, 4, czy kupicie sobie hodowcy z naszej aukcji gołębie, nie tylko z Giewontu, z innego, czy WG Podhale, WG Mazury, czy tam był ten OLR Super Cup też, bo trzech, czterech gołębników, teraz Zdrowy Ptak też będziemy przeprowadzać aukcję wspólnego gołębnika, także gdzieś 5 wspólnych gołębników będzie. Bo myślę, że to po prostu będzie łatwiej nam też, jak do jednego hodowcy pojedzie większa ilość, nie? Dlatego też tych aukcji trochę organizujemy, żeby, jak to się mówi, było z czym jeździć, no i żeby też te koszty nie były takie drastyczne, no bo jest z pocztą jak jest, także musimy sobie radzić, nie? To chyba tyle odnośnie aukcji. No też na pewno hodowcy zauważyli, że został dodany nowy regulamin, także też prosiłbym się z nim tam zapoznać. W razie pytań proszę dzwonić. Będzie na pewno jeszcze nagrany osobny filmik, gdzie po prostu krok po kroku wyjaśnię, o co w tym wszystkim chodzi, tak żeby hodowcy wiedzieli. Myślę, że tyle tutaj, nie teraz jest czas na, że tak powiem, wyjaśnianie regulaminu. Tak po prostu wyglądają aukcje. No i chyba tyle co do aukcji. W razie jeszcze jakichś niejasności proszę dzwonić do mnie. Będę próbował coś powiedzieć. Lub do żony Kingi na numer 693 44 96 39. Ona tam po prostu administruje aukcjami, jeżeli chodzi o jakieś tam sprawy typu rodowody, dołączki, takie rzeczy, to transport i tam rozliczenia czy cokolwiek, bo to z rozliczeniami też już te grubsze nagrody już powypłacaliśmy, staramy się też robić już te, powiedzmy, drobniejsze nagrody, czy te takie drobniejsze, może nie, bo te nagrody są dość duże w tym roku, żebym tu kogoś nie uraził, ale Chodzi o to, że no chcemy też rozliczać wszystko za jednym machem, nie? Żeby nie osobno nagrody, za chwilę sprzedaż gołębia, za chwilę to. Wiadomo, że te gołębie, co pojechały na pipę, no to rozliczamy nagrody wcześniej, no bo to na pewno też potrwa trochę, zanim te gołębie się sprzedadzą, zostaną wysłane. Tam też proces tych opłat jest dość rozciągnięty w czasie, więc no tamte pewnie gołębie to dłużej będą rozliczane, ale tutaj nasze, jeżeli po prostu są też hodowcy, którzy już nie mają na aukcję gołębi, że zostało aukcje zakończone, to też się proszę kontaktować, bo tak jak mówię, my czekamy, aż się skończą aukcje i rozliczamy. Jeżeli są hodowcy, jak to się mówi, gotowi do rozliczenia i chcą po prostu się rozliczyć, nie ma najmniejszego problemu, proszę pisać, dzwonić czy na maila informacje, to jedziemy z koksem, rozliczamy tutaj. Nie ma żadnego z tym problemu. Jeżeli też chodzi o Double Cup, o tę ostatnią konkurencję, to po prostu hodowcy, którzy tutaj u nas zdobyli nagrody, jakby na naszym gołębniku są rozliczane przez nas, a hodowcy, którzy u kolegi Józefa, no to są rozliczani przez kolegę Józefa. Ja z nim się już w tej kwestii jakby nagród rozliczyłem, także resztę już proszę z nim się kontaktować, jeżeli po prostu byli uczestnikami wspólnego gołębnika Podhale. Myślę, że tyle. Zapraszamy do zapoznania się z aukcjami, bo naprawdę są fajne oferty, fajne gołębie, które przeszły, myślę, no, niełatwy program w tym roku, także na pewno będzie to świetny materiał rozpłodowy. Gołębie naprawdę są fajne, utrzymane, myślę, są dobrze. Jeżeli ktoś chce, może podjechać, zobaczyć. Gołębie też już, myślę, że to, że się tak troszkę opóźniło, to też nie jest źle, bo się gołębie popierzą, to dostaniecie już hodowcy ładnego, gotowego, wypierzonego gołąbka, a wiadomo, że podczas pierzenia też te zmiany jakby w zamieszkaniu tego gołębia, zmiany tych gołębników nie są dobre, bo gołębie przechodzą stres, to tamto, a tak się fajnie wypierzą. Myślę, że to będzie fajny materiał dla Was. Tyle, zapraszam jeszcze raz, pozdrawiam, dobry lot.